Witam Państwa. Kamil Klimczak, to jest kanał Chrobry Szlak. Tak, proszę Państwa, nowy kanał. Oba poprzednie kanały spadły z rowerka. Odzyskanie ich jest dosyć wątpliwe. No i oczywiście to był świetnie, proszę Państwa, przygotowany atak bombowy, jak to go nazwał jeden z naszych przyjaciół, przez Piotra Korczarowskiego, żeby, prawda, mnie zmieszać z błotem, pokazać, jaki to ja jestem paskudny i jednocześnie uniemożliwić mi de facto dotarcie z odpowiedzią do państwa. Bo równolegle z tym całym bluzgiem połączonym, proszę Państwa, ja nie będę się do niego odnosił, bo tu została przekroczona czerwona linia. Tą czerwoną linią jest ujawnianie screenów z mojej prywatnej korespondencji, do których ten pan dotarł nielegalnie. I tu już, że tak powiem, ja nie chciałem tego ruszać, ja wiedziałem, że tam gdzieś te screeny fruwają, machnąłem na to ręką, ale w momencie, kiedy zaczyna je wywlekać na światło dzienne, no to proszę Państwa, przykro mi bardzo. Czas na nasze państwo. Ja nie będę się do tego odnosił, bo to jest generalnie stek bzdur i półprawd de facto i manipulacji, jaki to ja byłem idiotą, niechlujem, bałaganiarzem i głupkiem i wielki, największy prawicowy redaktor musiał mnie wszystkiego nauczyć, a ja potem go postanowiłem, prawda, haps prosto w serce. No jeden chociażby aspekt, proszę Państwa, nie wspomina ten pan o tym, że sam mnie zachęcał, że mówi kopiuj, kopiuj z emisji, tak, twój kanał nie jest dla mnie w ogóle konkurencją. Zresztą ten kanał pod względem wielkości w momencie usunięcia był maciupki, no 25 tysięcy do 155. No tylko, że proszę Państwa, no możecie Państwo zobaczyć na naszych backupach, zwłaszcza odsyłam, jeśli ktoś będzie poszukiwał jakichś materiałów, to wszystko jest na CDA, zarchiwizowane na CDA, na Pitchu, na Rumble, ale największe archiwum jest chyba na CDA. Sam mnie zachęcał do tego, żebym kopiował materiały z emisji. Dopiero tuż przed moim odejściem zaczęło być to problemem. No, notabene, proszę Państwa, tak, on się tak stał. Ja nie będę do tego się odnosił naprawdę, bo mówiłem o tym w materiałach, które zresztą dzięki temu jego atakowi, przecież on jakby on powiedział, żebym to zdjął, to ja bym to usunął. No w sumie mogłem to zrobić w ciągu ostatniego roku, ale nie myślałem, że się, że tak powiem, do tego do tego posunie. No to jest, proszę Państwa, to już wchodzi na wyższy poziom. To jest próba po prostu, żeby mnie zniszczyć, pozbawić źródła również zarobkowania, ale jak powiedziałem, no ja mogę zwiększyć umiejętność wypasu kozy polskiej albo iść do jakiejkolwiek innej pracy. Mi to jest niestraszne. Natomiast straszne by dla mnie było takie upodlenie się w MMA. No ale cóż, więc proszę Państwa, działamy dalej, jedziemy dalej, nie przejmujemy się, natomiast no sami sobie możecie ocenić, jak to jest obrzydliwe. Proszę Państwa, gdyby on tylko tam się wyprodukował, nawet gdyby te screeny zamieścił, które w ogóle są wyrwane z kontekstu, ja, że tak powiem, nie muszę się do tego posuwać. Nie jestem upoważniony też do tego, ja uważam, że pewne rzeczy mimo wszystko obowiązuje nas jakaś tam zasada, żeby pewne rzeczy utrzymywać w tajemnicy, więc nie będę na przykład opowiadał, co się działo w studiu emisji 27 grudnia 2020 roku, mimo że to by pięknie uzupełniło kontekst. Natomiast, no wiecie Państwo, to tyle. No. Zachęcam Państwa mimo wszystko do tego, żebyście dalej nas oglądali tutaj na tym nowym kanale Chrobry Szlak TV Kamil Klimczak i zachęcam do śledzenia tych backupów, które są w linku w opisie. CDA Rumble BitChute. Tam będą nasze materiały na bieżąco. Zresztą wrzucę też wszystkie, czy przynajmniej większość materiałów z minionych tam 2-3 tygodni. I potem wracamy do normalnego funkcjonowania. Proszę Państwa, ja się nie przejmuję. To jest tak, wiele już osób próbowało mnie, no może nie tak zniszczyć dosłownie, ale sprawić, żebym zniknął ze środowiska tego narodowego, politycznego, w którym byłem, próbowali właśnie do tego doprowadzić. Nie dość, że tam gdzieś mnie wyrzucili ze swojej organizacji, to jeszcze potem rozsiewali różne plotki i legendy, jaki to ja jestem straszny i zły i generalnie, nie wiem, zjadam dzieci na śniadanie. Nie udało im się to właśnie dlatego, że to wzmaga we mnie determinację. Taki już jestem i proszę Państwa, nie będę, to pozostaje niezmienne. To pozostaje niezmienne. Ja mówię, do tego, co on tam napisał, nie będę się odnosił. Wiem, że tam armia trolli już ruszyła do ataku, bo oczywiście to, co on napisze, jest święte i bez skazy. No biorąc pod uwagę, jak on już parę razy wcześniej różne wersje wydarzeń w innych kwestiach rozsiewał, no cóż, no naprawdę to kwestia tej korespondencji to była dla mnie czerwona linia. Nie policzę, proszę Państwa, ile osób mnie namawiało, żebym ja go pozwał o zniesławienie, o znieważenie, znaczy wytoczył proces karny, mówię pozwał w sensie takim potocznym, nieprawnym, bo to jest inna procedura, czy też właśnie pozwał cywilnie. Ja stwierdziłem, że no jednak te parę lat współpracy do czegoś zobowiązuje, że jednak możemy tam różne rzeczy na siebie mówić, ale może na ten poziom nie wchodźmy, że szkoda mi czasu, że być może on nawet tego właśnie chciał, żeby jakąś atencję mieć, że tutaj straszny Klimczak, którego on wyhodował, którego on chciał wbić nóż w plecy. Notabene te screeny są z przełomu 20-21 roku. Ja tak się zastanawiam, gdybym ja miał taką wiedzę, to bym takiego delikwenta przez te 3 lata się pozbył, jeśli byłem taki straszny, zdradziecki i chciałem mu, prawda, wbić nóż w plecy. To przez 3 lata trzymać taką żmiję pod nosem, żeby się pasła na emisji, skoro ja nic nie wnosiłem w zasadzie i tylko drenowałem kasę, no wiecie Państwo, to znaczy, że oczywiście on robi siebie takiego miłosiernego Samarytanina, dobrego wujka, to by raczej świadczyło, że jest co najmniej nieroztropny, żeby nie powiedzieć głupi. A myślę, że proszę Państwa, tego o nim nie można powiedzieć. No, w każdym razie jest inteligentny, może niekoniecznie mądry, bo diabeł też jest inteligentny, niekoniecznie mądry. No ale jednak tej inteligencji nie można mu odmówić. A tu się zachował jak antyteza tego, więc no nic, proszę Państwa, to tyle może odniesienia się, bo jednak coś tam trzeba na ten temat powiedzieć, a nie wszystko kłamstwa. Natomiast no cóż, proszę Państwa, najważniejsze, żebyśmy przetrwali ten miesiąc, potem już będzie z górki, więc co możecie zrobić? Udostępniajcie nasze materiały, udostępniajcie ten kanał, jeżeli możecie, to pomóżcie i wpłacajcie. I cóż, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Ja w ogóle dziękuję tym wszystkim, bo zaraz jak ta sprawa się zaczęła, dostałem dużo ofert właśnie, dużo słów wsparcia, dużo ofert pomocy. Za wszystkie dziękuję. No, mogę póki co przynajmniej tylko odpłacać w zdrowaśkach, ale no i tyle, proszę Państwa. Ja naprawdę w ogóle powiem Państwu jeszcze na koniec, bo to nagrywam tak na gorąco.
Ja chciałem już po tym drugim materiale już sprawę zamknąć, zająć się poważnymi rzeczami, no ale teraz jak widzę, druga strona ma więcej czasu, nie musi już trenować, to zaczęła atakować. No dobrze, no, proszę Państwa, ich zbójeckie prawo, ja nie będę płakać nad rozlanym mlekiem, nie będę płakać nad tym, co się tu wydarzyło. Jedziemy dalej. Proszę Państwa, wiele już rzeczy przykrych przeżyłem w życiu, pewnie wiele jeszcze przeżyję, ale no, to, co najważniejsze zostało, myślę, no, mam gdzie mieszkać, mam co jeść, mam kochającą żonę i to jest najważniejsze, a reszta to, proszę Państwa, jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści, jak mawiał klasyk. Do zobaczenia wkrótce.